Siema, w tym odcinku pokażę Wam, y, jak y, ściągnąć program Camtasia Studio, który używany jest do nagrań filmów. A więc wchodzimy w swoją przeglądarkę. Ja już mam wszystko. Y, I wchodzimy na stronę w w w kropka mati cztery don kropka p l kropka t l. I tutaj widzimy zakładkę programy. Wchodzimy w zakładkę programy i wybieramy tutaj Camtasia Studio sześć kropka zero kropka trzy i po prostu przeciągamy link. To nam się wtedy już ściągnie. Ja tego nie będę ściągał ani instalował, bo już to mam po prostu. No i jak każdą inną rzecz instalujemy. Polecam stronę w w w kropka mati cztery don kropka p l. Dziękuję za obejrzenie filmi-, filmiku. Zapraszam na oglądanie następnych. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.